Zadanie egzaminacyjne z czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego E K zero siedem. Zadanie rozpoczynamy od wprowadzenia danych w rewizorze. Początkowo wprowadzamy takie dane jak nazwa skrócona, nazwa pełna, N I P, REGON, adres oraz województwo. Następnie przechodzimy do uzupełnienia rachunku bankowego, wpisujemy nazwę, numer oraz nazwę banku, a także stan początkowy. Wybieramy także formę opodatkowania, a także rodzaj prowadzonej działalności. Przechodzimy do określenia sposobu rozliczania V A T. Tutaj mamy metodę miesięczną. Forma księgowości to księga handlowa, symbol roku dwa tysiące dwudziesty czwarty oraz rok obrotowy trwa u nas przez cały kwiecień. Nie tworzymy planu kont, gdyż później samodzielnie go wprowadzimy. Rachunek zysków i strat mamy w wariancie porównawczym. Dodajemy raport kasowy i ja tutaj zawsze sobie zaznaczam bilansowanie całości dekretu, aby właśnie cały dekret się bilansował, a nie tylko poszczególne grupy. Siadamy wspólną analitykę oraz rozrachunki tworzymy w tle. Wprowadzamy numerację dokumentów oraz imię i nazwisko szefa. I wszystkie dane mamy już wprowadzone. Przechodzimy do rozwiązania zadania. Teraz mamy najważniejsze informacje o naszej firmie, o ewidencji kosztów, towarów, także operacji gospodarczych, numeracji i tak dalej. Zadanie rozpoczynamy od wprowadzenia kontrahentów. Dane kontrahentów znajdziemy na dokumentach, czyli u nas w fakturach.
Wprowadzamy symbol, typ, czyli dostawca w tym przypadku, nazwę pełną, adres oraz N I P, a jeśli występuje w przypadku dostawcy, to także rachunek bankowy. Wprowadzamy kolejnego dostawcę i tak samo wprowadzamy symbol, nazwę, nazwę pełną, adres oraz N I P. Dodajemy ostatniego kontrahenta, tym razem mamy odbiorcę i również wprowadzamy nazwę, adres oraz N I P. Przechodzimy do tworzenia planu kont. Zespół zero jest zespołem kont bilansowych, podobnie jak zespół pierwszy, drugi, trzeci. Zespół czwarty w całości jest kontami wynikowymi, zespół siódmy również to konta wynikowe. W zespole ósmym mamy konta bilansowe z wyłączeniem konta podatek dochodowy, który jest kontem wynikowym. W przypadku kont wprowadzamy numer oraz nazwę, a także typ konta, czyli wybieramy bilansowe bądź wynikowe. Następnie podłączamy kartoteki dostawców oraz odbiorców.
I przechodzimy do wprowadzenia bilansu otwarcia. Wczytamy wszystkie konta bilansowe, a także wprowadzamy stany początkowe, które mamy podane w zadaniu. Konta aktywne wprowadzamy po stronie winien, konta korygujące do kont aktywnych po stronie ma, konta pasywne po stronie ma. Na dole mamy sumę bilansową, która w przypadku aktywów, jak i pasywów musi być taka sama. Czyli tutaj nie mamy różnicy bilansowej, więc możemy zapisać. Przechodzimy do dekretacji operacji gospodarczych. Pierwsza faktura to faktura zakupu towarów. Mamy przedsiębiorstwo handlowe, więc wiemy, że są to towary. Wprowadzamy tutaj dokument źródłowy, rodzaj dowodu, także opis dekretu, datę dekretacji. I jeśli mamy fakturę, to także powiązanie V A T oraz kategorię. Następnie przechodzimy do dekretacji. Mamy tutaj fakturę bez przyjęcia, czyli na koncie trzysta księgujemy wartość netto, na V A T księgujemy V A T naliczony, a na rozrachunkach z dostawcami księgujemy kwotę brutto. Pamiętamy o treści, a także o stawce V A T, która pokazuje nam się później w J P K. Przechodzimy do, doku-, do drugiego dokumentu. Mamy tutaj przyjęcie zewnętrzne. Wpisujemy również dokument źródłowy, rodzaj dowodu, opis, daty, jeśli są to powiązania V A T, natomiast tutaj tych powiązań nie mamy, oraz kategorię. Przechodzimy do księgowania, czyli przyjmujemy na magazyn towary, które wcześniej zakupiliśmy. Do tego mamy tutaj konto trzysta trzydzieści, czyli nasze towary, oraz trzysta wartość netto z naszej faktury. Towary są przyjmowane w cenie zakupu, także tutaj tych odchyleń nie mamy. Przechodzimy do trzeciego dokumentu. Mamy dalej fakturę zakupu. Tutaj uwaga, zapłacono gotówką, czyli zaksięgujemy na koncie kasa, a także wydano bezpośrednio do zużycia, czyli od razu zaksięgujemy na koncie zespołu czwartego.
Przechodzimy do kolejnego dekretu. Mamy tutaj fakturę sprzedaży. Podobnie jak we wcześniejszych dekretach wybieramy dokument źródłowy, rodzaj dowodu, opis, datę, jeśli jest to powiązanie V A T oraz kategorię, a następnie przechodzimy do księgowania. Wcześniej koszty księgowaliśmy po stronie winien, natomiast przychody księgujemy po stronie ma. Tutaj nie widać, ale też wybieramy V A T w ostatniej kolumnie oraz ustawiamy treść dekretu. Kolejny dokument to dokument wydania zewnętrznego. V A T-u tutaj nie mamy, także powiązanie V A T usuwamy i ustawiamy kategorię. Następnym dokumentem jest dokument O T, czyli przyjęcie środka trwałego. Na początku mieliśmy saldo na koncie zero osiemdziesiąt, czyli środki trwałe w budowie, natomiast teraz przyjmujemy go do użytku.
Dodajemy kategorię oraz księgujemy operacje na odpowiednich kontach. Pamiętamy o treści, która pokazuje nam się w dzienniku księgowań i która jest oceniana. Następnie przechodzimy do księgowania wyciągu bankowego, ostatniego dokumentu, który mamy podany w zadaniu. W tej kwalifikacji na wyciągu bankowym księgujemy wszystko, co mamy właśnie w wyciągu. Czyli zaczniemy od zaksięgowania wpływu należności. Następnie przechodzimy do zaksięgowania odsetek od środków zgromadzonych na rachunku, czyli mamy przychód finansowy. Oraz ostatnia operacja to pobranie odsetek od kredytu bankowego i tutaj będziemy mieć już koszty finansowe. Przechodzimy do sporządzenia P K. Pierwsze P K to przeksięgowanie w końcu okresu V A T naliczonego i należnego. Przeksięgowujemy kwoty zaokrąglone do pełnych złotych. Z V A T-u naliczonego ściągamy, przeksięgujemy na rozrachunki z tytułu podatku V A T. No i podobnie z V A T-u należnego ściągamy i przeksięgujemy na rozrachunki z tytułu podatku V A T. W tym zadaniu akurat kwoty mamy w pełnych złotych, natomiast w przypadku, gdybyśmy musieli je zaksięgować, to musimy także te różnice uwzględnić i również zaksięgować.
Jeśli V A T należny będzie większy, to mamy zobowiązanie wobec Urzędu Skarbowego. Natomiast jeśli V A T naliczony będzie większy, mamy należność od urzędu. W tym przypadku mamy właśnie należność. Przechodzimy do drugiego P K. Mamy tutaj naliczenie podatku dochodowego od osób prawnych. W informacjach na temat zadania była informacja o stawce podatku. Tutaj bierzemy wszystkie przychody podatkowe, odejmujemy wszystkie koszty uzyskania przychodów i następnie dochód mnożymy razy stawkę podatku, którą zaokrąglamy również do pełnych złotych. Przechodzimy do ostatniego P K. Mamy tutaj najdłuższe księgowanie. Ustalenie wyniku finansowego netto za kwiecień, czyli wszystkie konta wynikowe, jakie mamy w zadaniu, przenosimy na konto wynik finansowy. Na wyniku finansowym przychody mają być po stronie ma, natomiast koszty po stronie winien. Zaczniemy od kosztów, ściągamy kwotę z zużycia materiałów i energii i przeksięgowujemy ją na wynik finansowy. Mamy tutaj koszt po stronie winien na wyniku. I tak robimy ze wszystkimi kontami, jakie mamy w zadaniu.
Po wpisaniu wszystkich kosztów przechodzimy do przeksięgowania przychodów. Tym razem przychody na wyniku finansowym będą po stronie M A. Po zaksięgowaniu P K z wynikiem finansowym na kontach wynikowych nie mamy żadnych sald. Następnie przechodzimy już do pokazania rezultatów. Pierwszym z nich jest plan kont Księgi Głównej i ksiąg pomocniczych. Tutaj widzimy, co jest oceniane w planie kont. Mamy analitykę, a także oznaczenie kont jako bilansowe oraz wynikowe. Następnie księgujemy nasze dowody i przechodzimy do zestawienia sald i obrotów. Wybieramy zakres kont, czyli wszystkie, jakie mamy. I tutaj oceniane są dane identyfikacyjne jednostki, a także wprowadzone stany początkowe po stronie winien oraz po stronie M A. Przechodzimy do dziennika księgowań. Tutaj mamy oceniane wszystkie dokumenty, które mieliśmy podane w zadaniu, a także treści, które mają oddać sens operacji gospodarczych. Przechodzimy do oceny P K. Tutaj są oceniane numery i daty dowodów księgowych, a także dekretacje razem z kwotami.
Przechodzimy do rachunku zysków i strat porównawczego. Tutaj zanim wydrukujemy, musimy go zdefiniować. Przyporządkujemy konta wynikowe obrotami do odpowiednich pozycji w rachunku zysków i strat. W przypadku kosztów mamy obroty winien, natomiast w przypadku przychodów mamy obroty ma. Tutaj oceniane są w tym arkuszu akurat główne grupy rachunku zysków i strat, czyli nie musimy kosztów i przychodów finansowych przyporządkowywać do odsetek. Rachunek zysków i strat pozwala nam ocenić, czy dobrze policzyliśmy podatek dochodowy, bądź czy dobrze mamy sporządzony, ponieważ pozycja zysk strata brutto pomnożona razy dziewiętnaście procent bądź stawkę podatku, którą mamy w zadaniu, ma dać nam podatek dochodowy. Tutaj mamy tą pozycję I, czyli pozycja I razy dziewiętnaście procent ma dać nam pozycję J.